Cześć! Ostatnio jedna z Was rzuciła mi hasło, czy dałabyś radę skomponować pielęgnację do pięćdziesięciu złotych tylko z kosmetykami naturalnymi? I to uwaga, nie, że każdy kosmetyk może kosztować do pięćdziesięciu złotych, tylko cała pielęgnacja, żeby zamknęła się w pięćdziesięciu złotych. Przy aktualnej inflacji stwierdziłam, no nie, no kurde, jest to niewykonalne, nie? Ale nie byłabym sobą i sok z cebuli nie krążyłby w moich żyłach, gdybym ja tego nie dokonała. Więc moje drogie, ja Was dzisiaj zapraszam na film z pielęgnacją do pięćdziesięciu złotych. Zobaczymy, czy udało mi się zmieścić w tej kwocie. Zapraszam. Pierwszy etap oczyszczania, demakijaż, płyn micelarny, jest to Herbal Care. W ogóle nie spodziewałam się, że mm, Herbal Care będzie miało coś, co przypadnie mi do gustu pod względem składowym, a jednak bardzo proszę. To jest płyn micelarny w dużej pojemności, bo on ma czterysta mililitrów, więc bardzo, bardzo duże jest to opakowanie. I przyznaję, że jego udało mi się upolować w cenie promocyjnej, ponieważ on kosztował w Rossmannie siedemnaście złotych, a jego regularna cena to jest dwadzieścia kilka. No ale do dzisiejszego filmu przyznaję, że no postanowiłam, że będę polowała na jakieś też promocyjne mm, okazje, więc właśnie udało mi się upolować ten płyn micelarny. To, co mi się w nim podoba, bo go kilka razy zastosowałam, żeby wiedzieć mm, cokolwiek, żeby Wam o nim powiedzieć, to to, że ma bardzo delikatny zapach, taki jakby zielona herbata, coś w ten deseń i zostawia skórę bardzo przyjemnie gładką. Natomiast on może troszeczkę szczypać w oczy, więc te z Was, które są wrażliwe, to zwracam uwagę, żeby uważać, jeżeli go stosujecie. No ale właśnie udało mi się coś takiego znaleźć i w ogóle zauważyłam, że są dwie grupy kosmetyków, które bardzo jest ciężko znaleźć w takiej na, naprawdę mega dobrej cenie. Płyny micelarne. Chociaż jak już ma się możliwość wydania tam dwudziestu kilku złotych, to nie jest to problem, no ale kurczę, szukałam czegoś do pięćdziesięciu złotych, więc nie mogę wydać pięćdziesiąt procent mojego budżetu na płyn micelarny. Szukałam czegoś tańszego. No pokazywałam Wam kiedyś jakieś tam tańsze perełki za osiem złotych i tak dalej, ale wiecie, chciałam coś nowego, a więc za siedemnaście złotych udało mi się coś takiego znaleźć, no ale słuchajcie, jeżeli przeliczamy też cenę do pojemności, no to uważam, że jest to też bardzo wydajny kosmetyk. Drugi etap, oczyszczanie dogłębne. No i mam tutaj coś dla fanek pianek do maki-, do demakijażu, Boże, do oczyszczania dogłębnego. Słuchajcie, ja jestem wielką fanką pianek i ta pianka Isana, ona mnie o tyle zaskoczyła, że ona bardzo dobrze goi zmiany trądzikowe i dobrze tą skórę oczyszcza. Może nie aż tak super jak magnes na zaskórniki, jak nazywałam żel Cien z Lidla, ale bardzo mocny przeciwnik i myślę, że dla tych z Was, dla których tamten żel Cien był na przykład za mocny, to to mogłoby być ciekawą alternatywą. Tamten żel z Cien kosztował pięć złotych, ale no już Wam go kilka razy pokazywałam, więc tym razem pianeczka za siedem pięćdziesiąt w Rossmannie. Całkiem też przystępna cena.
Tonizacja. No i moje drogie, tego to jeszcze u mnie na kanale nie widziałyście. Hydrolaty marki Veli Japan Natural. To jest w ogóle coś, czego jeszcze nigdy nie widziałam i słuchajcie, znalazłam to w markecie Dino <laughs> na wsi. Ale słuchajcie, ja naprawdę się do tego filmu przygotowywałam. I koszt takiego jednego hydrolatu to jest dziesięć złotych, więc bardzo przystępna cena. I z hydrolatami jest tak, już od jakiegoś czasu Was informowałam, że zauważyłam, że hydrolaty mają tak naprawdę różne wartości P H. I nie każdy hydrolat uważam, że nadaje się do tonizacji, więc chciałabym, jeżeli pokazuję hydrolaty, to pokazywać Wam takie, które do tej tonizacji będą się spisywać. No i to są właśnie tego typu produkty, bo każdy z nich ma odpowiednią wartość P H. Ja od niedawna używam, znaczy od niedawna, od kilku tygodni używam tego Veli melisowego i on już mi się zużył całkowicie, już tutaj nic nie ma, zdenkowałam. I był bardzo, bardzo w porządku, a teraz testuję sobie różany, jeszcze wzięłam wersję z czystka, żeby właśnie wypróbować, zobaczyć, czy wszystkie mają dobre to P H i jak tam one będą sobie działały na moją skórę, więc ogólnie bardzo pozytywnie jestem zaskoczona po tym pierwszym opakowaniu, tylko uważam, że mógłby troszeczkę producent popracować nad atomizerem, bo mam wrażenie, że coś nie działa tak, jak powinien, albo może mi się um, trafiło na jakieś felerne opakowanie, niemniej jednak przystępna cena jest. I również w markecie Dino, moje drogie, znalazłam krem. I w życiu byście nie zgadły, jakiej marki. Ja też, uwa- uwierzcie mi, że jestem w ciężkim szoku. Czy wy znacie tą firmę? Vollare. To jest firma, która była wiele lat temu popularna, ale to mówiąc wiele lat temu, to naprawdę mam na myśli niemal zamierzchłą epokę. To jest firma polska, która jest już od bardzo dawna na rynku, natomiast troszkę głośniej się o niej zrobiło w momencie, kiedy Lil Masti wypuściła z nimi kolekcję kosmetyków makijażowych, też w dobrej cenie, ale raczej mam wrażenie, że ona trochę przeszła bez echa. No i właśnie będąc w Dino, no są tanie kosmetyki, przejrzę, a nuż na coś trafię. No i trafiłam! Było kilka wersji tych kremów Vollare, ale uważam, że tylko wersja ta różowa, odmładzająca spełnia założenia mojego kanału i tego, co chcę Wam pokazywać. Konsystencja jest o dziwo lekka i dobrze wchłanialna, bo spodziewałam się, że krem o działaniu odmładzającym, jeszcze wiecie, w markecie, w dobrej cenie, to może to będzie coś dla starszych pań, jakieś mega tłuste, mega treściwe, ale przyznam, że bardzo pozytywnie się zaskoczyłam, bo jeżeli chodzi o tą wchłanialność i lekkość, jest wszystko ok. On ma dodatkowo bardzo niewielką ilość, ale ma drobinek, więc jest to krem, który przede wszystkim polecałabym na dzień.
No ale jeżeli chodzi o jego wchłanialność i wygląd na skórze, naprawdę niczego sobie. Jeśli chodzi o jego zapach, to sądzę, że to jest coś takiego, co przypadnie fankom nut zapachowych vintage. Coś takiego, co było popularne kiedyś, bardziej jako krem na przykład taki Awa z marchewką. Dość podobna nuta zapachowa, te żele do mycia ciała La Petite Marsmeillas Bio, te klimaty, pani Walewska, jeżeli chodzi o perfumy. To jest tego typu nuta zapachowa, więc jeżeli takie preferujecie albo nie macie jakoś wybitnie wrażliwych nosów pod kątem tam specjalnych jakichś kompozycji zapachowych, że lubicie jakieś konkretne nuty, no to jest to tego typu zapach. I tu Wam pokażę na ręce, kiedy już ten krem mi się całkowicie wchłonął. On niby te drobinki, wiecie, wyszczególnione w składzie ma, czasami jak go nakładam, to widzę te drobinki, ale ich jest tak malutko, że na przykład teraz na dłoni no nic nie, nie zarejestrowałam i tego nie widać. Stąd no... Wzięłam to jako krem, powiedzmy, taki do stosowania na dzień i na noc, jeżeli mamy się zmieścić w tych pięćdziesięciu złotych. Ale gdyby któraś z Was faktycznie chciała ten krem sobie kupić i stosować go tylko na dzień, a szuka jakiejś alternatywy na, do stosowania na noc, no na przykładowo jeżeli chodzi o kremy Eveline, te z serii Bio Vegan, one też mają całkiem przystępną cenę, chociaż nie aż tak przystępną. Albo jest w bardzo przystępnej cenie krem Ziaja dla skóry suchej i normalnej, masło kakaowe. To jest właśnie krem, który kosztuje około pięć do sześciu złotych, ma bardziej treściwą konsystencję, więc sądzę, że być może na noc się lepiej będzie spisywał i on żadnych drobinek nie ma. No ale tamte kosmetyki już Wam pokazywałam na kanale, więc cieszę się, że znowu udało mi się znaleźć coś nowego, coś, co się totalnie nie spodziewałam, że może mnie i mam nadzieję, że również Was zaskoczyć. Idziemy dalej. Teraz przejdziemy sobie do kosmetyków, które mają w jakiś sposób podrasować tą naszą pielęgnację. Gotowe na sera. Więc znalazłam takie serum Eliza Jones w sklepie Action. W sklepie Action mnóstwo jest tych ichniejszych marek, ichniejszych kosmetyków. Nie wiem, czy pamiętacie takie słynne płatki pod oczy, które notabene również udało mi się dostać. Mm, ale że je już widziałyście na kanale, no to właśnie szukałam czegoś najlepiej w typie serum. I strasznie ciężko jest znaleźć y, serumy o właśnie dobrej cenie. Mam wrażenie, że w tym momencie to jest taki kosmetyk, y, który klientki drogerii wiedzą, że warto na niego wydać troszeczkę więcej, są skore wydać na niego troszeczkę więcej ze względu na obietnice wyższych stężeń substancji aktywnych i lepszego działania i widzę, że faktycznie ciężko jest znaleźć sera w mega, mega dobrej cenie, no ale coś mi się udało i to jest serum, które jest całkowicie olejowe, więc jest takie tłuściutkie, ale sądzę, że w połączeniu właśnie przykładowo z tym kremem Vollare, który ma lekką i dobrze wchłanialną konsystencję, no to właśnie taka emolientowa formuła robiłaby świetny balast, bo dodawałaby troszeczkę mocniejszego odżywienia raz na jakiś czas. W ogóle zobaczcie, no Mm, ja zaryzykowałabym tutaj stwierdzenie, że w tym kosmetyku musi być jakiś przynajmniej jeden olej zimno tłoczony, że jest właśnie taki kolor bardzo, bardzo intensywny i on nie ma kompozy- dodatku kompozycji zapachowej, więc ten kosmetyk ma też taki swój specyficzny, ziołowy, naturalny zapach, ale jak najbardziej też patrzymy przede wszystkim na działanie. Cena bardzo atrakcyjna, ponieważ on kosztował około dziesięć złotych. No więc jak na serum, zwłaszcza w obecnych czasach, bardzo, bardzo dobrze. No i ostatni kosmetyk, który tutaj mam, peeling Isana i muszę sobie przypomnieć cenę, sekundkę, siedem złotych. I to jest kosmetyk, który ja bym stosowała jako peeling maseczka, czyli po wykonaniu peelingu nawet zostawiła go sobie na kilka minut na twarzy celem takiego działania a la maseczka. I ten produkt nie jest tutaj opisany jako maseczka peeling, natomiast ja bym tak była skora go zastosować z tego względu, że nie widzę w składzie żadnych substancji powierzchniowo czynnych albo substancji, które mogłyby zadziałać szkodliwie na twarz w przypadku pozostawiania tego kosmetyku dłuższy czas na twarzy. Po prostu jak patrzę tutaj sobie na skład, to on jest taki jak przykładowo, nie wiem, tam maseczki z wianka, są te maseczki peeling. No nie wiem, czy to jest to samo, bo nie znam receptury tego kosmetyku, tak? Niemniej jednak, jeżeli chodzi o tutaj skład, dobór substancji emulgujących, to mam wrażenie, że jest to coś podobnego. Więc tak też go sobie wypróbowałam, było wszystko ok, ale no każda skóra jest inna. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o peeling, to pozostawia skórę bardzo przyjemnie gładką. Ja bardzo dawno nie robiłam sobie typowego peelingu twarzy, bo stawiam na kawitację, więc jest to jednak peeling mocniejszy niż kawitacja, no bo jest to peeling ziarnisty, ale dzięki temu, że ma dodatek węgla aktywnego, no to skóra była bardzo ładnie taka oczyszczona, odświeżona, aż mam wrażenie, że troszeczkę jaśniejsza niż pozostała część mojej skóry gdzieś na ciele. No ale uważam, że też kosmetyk warty poznania. Jak widzicie, udało mi się skomponować tą pielęgnację, chociaż troszeczkę przekroczyłam ten próg pięćdziesięciu złotych. Niemniej jednak bardzo się cieszę, że mogłam Wam pokazać znowu jakieś perełki w dobrej cenie i po raz kolejny utwierdzamy się w tym, że kosmetyki, które są naturalne, nie muszą być horrendalnie drogie. Uważam, że każda osoba mogłaby sobie pozwolić na kosmetyki o naturalnych składach, to się jak najbardziej da znaleźć i chciałabym, żeby właśnie do jak najwięcej, do jak największego grona odbiorców dotarł ten film, żeby właśnie dużo dziewczyn się przekonało, że naturalna pielęgnacja nie musi być wysokopółkowa, nie musi być wybitnie droga, da się znaleźć tańsze perełki, więc jeżeli chcecie mi pomóc dotrzeć do szerszego grona odbiorców, to dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, no to dajcie subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych filmów i widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Cześć!